W minioną sobotę w szkole podstawowej nr 1 w Kępnie odbył się rodzinny festyn. Był to już trzeci rodzinny festyn w Kępińskiej Jedynce, którego ideą jest spędzenie wolnego czasu na wspólnej zabawie całych rodzin. Jest to jedna z chwil, które można poświęcić w całości na zabawę ze swoimi dziećmi, mówił dyrektor szkoły Krzysztof Dowiak.
Głównym powodem zebrania się na festynie rodzinnym jest wspólna zabawa. W tej chwili odbywa się mecz piłki nożnej pomiędzy ojcami i dziećmi, reprezentacją szkoły w piłkę nożną. Po zakończeniu meczu za około pół godziny odbędzie się mecz w dwa ognie pomiędzy nauczycielami a rodzicami.
Nie brakowało także konkurencji sprawnościowych rodzinnych drużyn. Odbył się pokaz tańca i sztuk walki.
We horen een historie van een jonge smeed die verbrandt tot zijn memorie dagelijks bij het vuur verheerd was.
Można było też spróbować wypieków przygotowanych głównie przez mamy. Tatusiowie natomiast zajęli się grillem. Jedną z atrakcji zapewnili strażacy. Wóz bojowy, sprzęt, a szczególnie sikawka robiła furorę. Tradycją festynu jest loteria fantowa, w której można było zdobyć bardzo atrakcyjne nagrody. Losy rozeszły się jak świeże bułeczki. Każdy, kto już raz był na festynie, wie, że nie można się spóźnić, bo ponad 600 przygotowanych losów, z których każdy wygrywa, rozchodzą się w kilkanaście minut. Jak co roku zebrane w ten sposób pieniądze są przeznaczane na zakup szkolnych szafek.
Kontynuujemy to, co rozpoczęliśmy 2 lata temu, czyli kolejną partię szafek dla uczniów. Tym razem no, kolejna klasa trzecia przechodzi do klasy czwartej i kolejną partię szafek chcemy zakupić. W ten sposób dzięki tym festynom mamy 160 szafek zakupionych. Mam nadzieję, że zakupimy kolejną partię i wszystkie klasy 4-6 będą mogły korzystać ze swoich szafek i pozostawiać swoje przybory, odzież w okresie zimowym w szafkach, nie będą musieli nosić tego po szkole.